Witam Was na kanale GóroLas. Dzisiaj ani góry, ani las. Znaczy trochę lasu będzie, ale nie tak typowo, jak w poprzednich filmikach. Dzisiaj wybrałem się na rower. Zabrałem swojego rumaka z piwnicy i postanowiłem pokazać Wam dzisiaj moją chyba ulubioną krótką trasę rowerową po wałach przeciwpowodziowych. Po drodze mamy kilka oczek wodnych, które chciałbym Wam pokazać, także zapraszam do oglądania. Przed nami pierwsze oczko wodne. A oto mój rumak, na którym jadę dzisiaj. Nortec model Viking, dwadzieścia dziewięć cali. W sklepie się nazywał chyba Viking D R, czyli Deore chyba skrót. Ja ogólnie jestem laikiem co do rowerów, także na pewno Wam nie poopowiadam nie wiadomo czego o nim. No ale firma Nortec, polska firma. Nic się nim nie dzieje, użytkuję od dwóch lat, sporadycznie, bo sporadycznie. I tak on to się prezentuje. Kolejne oczko przed nami. Malutkie są. Słuchajcie tego. Tam zarośnięty staw jest. Chyba żaby, nie? Rechoczą. Jak nie wiem. Głośno, strasznie. Zaraz przy jednym oczku zatrzymiemy się i zrobimy sobie kawkę.
Zobaczcie tu jakie fajne, klimatyczne oczko. Chciałem szybko nagrać kaczki tutaj taplające się, ale nie zdążyłem niestety. Mijamy właśnie chyba piąte albo szóste oczko. Nie pokazuję wam wszystkich, no bo ileż można oglądać wodę, nie? <laughs> Ale takie ciekawsze to wam mogę pokazać. No to znalazłem sobie miejsce z takim widokiem. Ten widoczek mi odpowiada. A wam? To co? Zrobimy sobie kawkę. Niedawno zacząłem nagrywać filmiki i wrzucać je na YouTube'a, jak widać. Kilka tam już jest na koncie. Jestem totalnym amatorem, kompletnie nie mam zielonego pojęcia, co, jak, gdzie. Kupiłem kamerę, zacząłem nagrywać. Myślę, wrzucę to sobie na YouTube'a, żeby inni zobaczyli. Wdzięczny będę za uwagi jakiekolwiek.
A czym nagrywam? Jest to D J I Osmo Action trzy. Kamera sportowa, mała, wiadomo, nie zastąpi to aparatu jakiegoś, jakiegokolwiek cyfrowego. Ale chciałem mieć uniwersalność i żeby mnie nie ograniczał jednak aparat. Ma większe gabaryty niż taka kamerka. Kamerkę sobie przy-, przypnę o właśnie o, na szelkach. Także na początek musi wystarczyć jakość z kamery D J I. A z czasem zobaczymy, jak to będzie. Jak fundusze pozwolą, to może jakiś aparat powoli, powoli. A na razie cieszę się tym, co mam. Czyli pięknymi widokami. Także opuszczamy już to urokliwe miejsce. Zbieramy się do domu. Krótka wyprawa dzisiaj.